Witajcie, rodacy. Przed chwilą dostałem gierkę QUBE, się nazywa. Muszę wam powiedzieć, że pograłem sobie w tej chwili może z 15 minut, strasznie mi się wkręciła, tak więc popatrzmy sobie razem, jako chyba jeden z pierwszych w ogóle na świecie gameplay na temat tejże jakże miłej gry. Cała gra generalnie jest grą logiczną, jest naprawdę bardzo wkręcająca. Zaraz wam pokażę mniej więcej, o co chodzi. Mamy rękawice, każda rękawica ma takie dwa, ma możliwości, nie wiem, jakby strzału. A jesteśmy w sześcianie generalnie i nawet nie wiemy, o co chodzi, bo nagle się budzimy, jesteśmy w sześcianie, no i cóż, przechodzimy przez wszystkie poziomy różne i się bawimy zagadkami, jakie nam przygotowali autorzy, a tych jest co niemiara. A to dopiero sam początek gry. Każdy różny kolor sześcianów to osobna jakby możliwość tego sześcianu. Tak więc na przykład taki czerwony on się tylko może wysuwać i wsuwać, ale już niebieski może podrzucać zarówno sześciany, jak i nas samych. I teraz ja jeszcze nie przyszedłem, nie wiem, co tam dalej jest, ale już mam obmyślony plan, jak tą zagadkę przejść. Tak więc schowam ten sześcian, on podrzuci ten, wysunę ten i w taki sposób mamy ten klocek nadal na górze. I w tym momencie możemy ładnie schować. Tak. Sami wejdziemy na górę, bo musimy się dostać na samą górę. Oj. I co dalej? Ja wam powiem, oj, to na przykład jest żółty klocek. One się wysuwają, zależy, w którą strzelimy, to tak się wysunie. Ale potrzeba nam bardziej zaawansowanej techniki. I w tym momencie nie wiem, czy zbiedziłem. Nie, chyba nie. Tak, fartem, ale nie, to jednak się nie udało. To chyba... No moment, jak to zrobić w tej chwili? Nie. Nie. Na. Umyślę, działaj. Podskoczymy tam daleko? Tak jest. Dziękuję, dziękuję. Oklasków nie trzeba. I tak to mniej więcej wygląda. To jest takie połączenie Mirror's Edge z... Czy ja wiem, może Z portalem, bo to tak to wygląda całkiem przyzwoicie. O co tu chodzi? Co to za guzik? Wow. No dobra. Strzelam, że tą kulkę musimy przeprowadzić gdzieś tam, by coś tu nam się odblokowało. Oj. A raczej na pewno. Ajajaj, to nie Urugwaj, Brazyliana, odpalaj szampana. Było dobrze, dobra. Tak powinno być chyba w porządku. Nie, jednak nie będzie. Teraz tym bardziej. Też nie. Też nie. A było dobrze. Musiałem zwiedzić. Tak będzie na pewno idealnie. No, dziękuję, dziękuję. Tylko że teraz co dalej? Czym tu jest problem? No dobra. Ewidentnie jest problem. Tak to by było za prosto, bym mógł ja ruszać kulkę. Ale chyba ona się rusza. Może jej pomogę jeszcze raz tak. Niestety to by było za prosto. Tylko w jakim celu? O! Fanfary blisko. Udało się, prawda? Nie, nieprawda. Tak, teraz się uda. Nie, nie uda. Nie uda, uda, uda. Dobra, wszystko zaplanowane. To schowamy. Ta kulka będzie leciała, ja ją pchnę tutaj, lekko. Tak. Nie, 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 tutaj nie spadnie, prawda? Prawda. Jeszcze raz. Dobra, teraz jest hura! Hura! <laughs> Satysfakcja, muszę wam powiedzieć, że jest całkiem przyjemna. O, mamy cutscenkę. I sektor drugi zaliczony. Patrząc na ten sześcian, będziemy mieli, ola Boga, 9 różnych sektorów do przejścia. A jeżeli każdy będzie tak zaawansowane, co poprzednie. Wow! To już się boję, co będzie dalej. Nie mam pojęcia, może stanę tutaj. Uhuhu. No nie. Tak. No dobra, dobra. To muszę wam się przyznać szczerze, że... O, mam może pomysł. Wcisnę to i pobiegnę. O, tak właśnie o to mi chodziło. Dobra. Tu widzę coś bardziej zaawansowanego na nas czeka. Nie, jeszcze raz. Dobra. Prościzna. Co to dla nas? Co to dla nas? Lecimy dalej. W tle przygrywa jakaś taka muzyczka, jakaś taka ultra relaksacyjna. Ja mam tutaj wrażenie, jakbym miał zaraz zasnąć wręcz. Ale nic z tych rzeczy. Co dalej? Dobra, wiem. To wysuniemy. To przesuniemy. Tu wskoczymy. I się odbijemy. Nic prostszego. A teraz... A teraz nie doskoczymy tam. To co teraz? Jak to? Przecież to niemożliwe. Przecież to już miałem przejść to w tej chwili. O co tu chodzi? Czekajcie, czekajcie. Tu coś tutaj nie gra ewidentnie. Coś mi tu nie pasi. Ale jak to? Jak to, jak to, jak to, jak to? Jestem w tej chwili zdezorientowany, wiecie? Czemu to nie działa? Przecież tu nic innego nie ma. Jak ja mam tam wejść? Myślicie, że taki chwyt się uda? Myślicie, że to jest oszukaństwo? Będziemy oszukistami w tej chwili w takim razie. Chodzi mi o to, żeby wskoczyć na ten o te tutaj klocki. Nie uda się.
A to już mam inny plan. Oj. Żeby tego klocka ustawić tym tutaj i wtedy ja wskoczę tamtędy. Nie wiem jeszcze, jakim cudem ja mam to zrobić. Ale taki jest plan. Dobra, już wiem. Prawie. Dobra, o, przesunę to, ale zostanę, skoczę. Prawie. Widzieliście? O to chodzi. O to w tym chodzi. Na bank. W tym całym dziwnym pomieszczeniu w tym chodzi. Jeżeli pamiętacie ten film Sześcian, ten krwawy, taki stary, czuję się podobnie. Czuję się podobnie. Jakbym rozwiązywał... Dziękuję, dziękuję. Oklaski są w tej chwili zbędne. Idziemy do następnego pomieszczenia. Nie. Jednak nie. <laughs> O co tutaj chodzi? Mamy tam się dostać. Przecież to jest tak banalnie proste. Względnie tylko, tak mi się wydaje. Dobra, tego niebieskiego klocka w ogóle nie możemy... Nic z nim nie możemy zrobić. Możemy go tylko przesunąć. Ale co dalej? To wysuniemy tutaj. To schowamy. Czekajcie, czekajcie. Ja mam pomysł. Ja mam pomysł. To wysuniemy za daleko. Za blisko. No ciekawe. <laughs> Chodzi o to, by... Nie. Nie. No tak. Tu moja inteligencja, proszę was, moi mili, chyba się kończy. Bo tu wysunę, jest za daleko. Tego wysunę, znowu też jest za nisko, ale jak tego wysunę, to już jest za daleko. I po ptakach. Zrobię tak, to też nic nie działa na pewno, nie? O, teraz w ogóle nie mogę wysunąć. Wiecie co? O, o! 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 Schowaj się. Tak jest. O to chodziło. Chyba. Nie. Nie wiem.
Shit. Jestem blisko odpowiedzi. Czuję moc w tej chwili. Może w tej... O, tak. Jestem blisko, prawda? <laughs> No nie. To już tak było blisko. Dobra, tak. O. Dziękuję, dziękuję. Tutaj, chodź, tak. Tak, tak. Ale co sobie nie wyobrażacie? Metodą prób i błędów, a raczej fartem, udało mi się pokonać ten level. <laughs> Ale jeżeli lubicie takie zagadki, a na pewno lubicie, bo Portal ma wręcz nieograniczoną ilość fanów, ja sądzę, że to jest gra dla was. Z tego co ja wiem, bo rozmawiałem sobie z autorami później i dali mi nawet trailery. Zresztą trailer jest dostępny w necie. Później będą się działy cuda i wianki. A to jest takie szybkie spojrzenie, jak wygląda gra. Dosłownie po przejściu 20, po 20 minutach grania. Jak dla mnie bardzo fajnie. I należy czekać. Ja niedługo przygotuję reckę, więc będziecie mogli sobie zobaczyć dokładnie później, z czym to się je i czy to jest w ogóle warte, bo jak wiadomo, niekiedy pierwsze wrażenia są mylne, chociaż wątpię, aby to moje pierwsze wrażenie było na tyle mylne, żeby się nie opłacało tego wykupić. Tak więc cóż, dzięki serdeczne za uwagę i pozdrawiam was. Wesołego jajka, chociaż już za późno. No to przynajmniej życzę wam Sylwestra miło spędzonego. Trzymajcie się, cześć.